Siemano, mamy rano, witam was w kolejnym odcinku. Siewy rzepaku u nas pełną parą. Siejemy już trzeci dzień. Mało to wychodzi hektarów dziennie, ponieważ siejemy takie działki hektar, półtora, dwa, pięć i to wiecie, schodzi dużo czasu. Idziemy rozłożyć opusa. No i będziemy tutaj po stanowisku po grochu, na tej mojej nowej działce, która jest bardzo zaniedbana, będziemy uprawiać pod rzepak. Zaraz jedni powiedzą, ojej, cztery P H, cztery i pół, yy, słabe pole, niedo, niedoprowadzone i rzepak. A no właśnie, a jest taka ciekawostka, że rzepak jest taką rośliną, że on uwielbia działki, można powiedzieć wręcz dziewicze. Tutaj rzepaku, jak dobrze wiem i pamiętam, dziesięć lat nie było na pewno. E, także mamy w tamtym, na wiosnę zwapnowane dwie tony węglanu, sześćset kilo e, kredy granulowanej na wierzch i teraz poszło około tona osiemset e, wapna granulowanego. Pfu, wróćcie, magnezowego. Także no myślę, że będzie luks. Nie wiem, czy na raz to się uda zrobić, bo resztek dużo tutaj nie ma, ale nie wiem jak z tymi chwastami tutaj. Tak to czy to ładnie nam opus wymiesza. No zobaczymy, działamy. Kamera na głowę. Szoko podniósł? Nie podniósł, do ustrzenia. Blokady. Rozkładamy. A, albo nie, bo sobie nie wejdziemy. Nie wejdziemy po prostu potem. Dlatego sobie teraz zdejmę. Ładnie. Hopla. Jedną tu. Mógłbym od razu je założyć, ale szczerze to nie chce mi się w ogóle tam e, wchodzić na razie, bo sobie rozłożę maszynę i na stojąco pełna kultura będzie. Także tego tutaj delikwenta damy. Rozkładamy i za chwilę w traktorze przejdziemy do odmian. Ogólnie odmiany z Lidei tutaj będą, będą. Będzie jedna odmiana, a mianowicie odmiana Capello. Tam obserwuję dużo osób i na YouTubie, i ogólnie mam kontakt i powiedzieli, że ta odmiana w tym roku, no i ogólnie na przestrzeni lat, w miarę dobrze plonowała, więc no zobaczymy, no. Przede wszystkim tutaj to jest stanowisko zaniedbane, a rzepak lubi i zobaczymy, czy będzie z tego rzepak, czy nie będzie. Gra.
Mamy klipsa jednego. I nie wiem, czy robić na głęboko od razu, czy jak, cholera wie. Czy na raz by to się zrobiło i byłby święty spokój. Po co tyle razy tą ziemię przewracać, jak nie mamy masy tutaj, żeby przykryć. No co jest? Mamy ładnie. Zabezpieczamy i tak samo drugą stronę. Tutaj pole, jak orałem, podeszwa płużna jest, więc z tą działką pokusiłbym się chyba o uprawę taką dwadzieścia pięć około, więc wsadzimy tego jednego klipsa na razie i zobaczymy, jak się Magnum będzie zachowywał. I ogólnie z tyłu uprawiana gleba. Czy będzie to, czy zrobić lepiej płyciej, szybciej. No i dobra. Wsiadamy i uprawiamy podrzepaczek Capello. Napędzior. Nawka włączona, włączona. No. Trzecia strona. I sobie wyznaczymy zaraz ścieżkę. Trzeba tutaj ostro w szagę robić. No bo <clears throat> jest krzywe pole. Mimo że orane, uprawiane, to wam powiem, że bez szaleństw. Dobra. Zaraz sobie wyjdziemy głębokość, sprawdzimy. Robimy zapis ścieżki. No i już bez tarczy. Tutaj nie piszczy, więc w miarę lekko idzie, no bo tutaj nie ma takiej gliny. Tu jest taka fajna sypka ziemia.
Coś się zapchało? Nie, tak ciężko ma po prostu. Dobra, i wyjdziemy zobaczyć, jak to wygląda z tyłu. O, tutaj zobaczcie, ile skrzypu jest. Nagrywa się, nagrywa. Tutaj to świadczy, że jest kwaśna gleba. Ja wam powiem tak, mam doświadczenie, że rzepak lubi takie stanowiska zaniedbane. Na początek, czy maszyna jest w poziomie? No to jakby przód czy było zagłębić. Delikatnie. No i wam powiem, bez szaleństw, zobaczcie, nie ma wilgoci, jak nie popada, to nic tutaj nie będzie. I teraz nie wiadomo, czy siać, czy po deszczu. Właśnie to jest, groch jest pięknym stanowiskiem pod rzepak, ale z reguły jak nie ma opadów, no to widzicie, co się dzieje, nie? <laughs> Jak mówicie? Mordeczki, mordunie. Zobaczmy, jak to idzie, na jaką głębokość. Mam taki wichajster. Podejrzewam, że gdzieś na tych klipsach będzie szło na dwadzieścia plus minus e, trzy. Gdzie jest z tyłu łapa? Tutaj. Udeptujemy, bo ziemia się osiądzie. Tyle, wystarczająco. Mamy dwadzieścia dwa centymetry. Tutaj dwadzieścia dwa. Tutaj dwadzieścia cztery. Dobra, zostawiamy tak. Głębiej nie ma co, bo Magnum po prostu dostaje po garach za bardzo. Nie wiem, ten przód trochę opuścić jeszcze de deczko. Ha? Wyciągnąć dwa klipsy, dać jeden szerszy. No zobaczymy. A jednak, drodzy widzowie, zmiana planu. Szpak bociana. E, zobaczcie, nie ma wilgoci tutaj w ogóle. Po grochu. Widzicie? Ziemia jest taka. To nie jest wilgoć na siew, dlatego tą działkę tutaj z sześć hektarów swoją już zrobię. Jest dane wapno, polidap. Ale no trzeba poczekać na deszcz, bo jest za duża mąka. Przyjdzie deszcz i zaklepie nam rzepak. Jedziemy na inny obręb. Yy, gdzieś stąd osiem kilometrów, gdzie jest w miarę możliwości jakaś wilgoć. Także do usłyszenia, taka to sytuacja. I ogólnie pozdrawiam pracujących w niedzielę, ja się tego nie wstydzę.
Piękne widoki w G R Szokaluk. Dwa case'y na nawigacji. Coś pięknego. Pole ucieka. Łącznie <clears throat> Nikodem jeździ na trzy metry. Ja na trzy dziewięćdziesiąt pięć, bo na wózku trochę ucieka i nakładkę robię piątkę. Ogólnie maszynę mam ustawioną na cztery, ale jak mierzyłem, to tak idzie przejazd od przejazdu na trzy dziewięćdziesiąt pięć, więc zabieramy siedem metrów naraz. Coś pięknego. Bajeczka. Uprawa pod rzepak. Nikodem z drona nagrywa, więc nie wiem kiedy zmontuję, ale naprawdę film będzie na pewno szto-, sztosiwo, jednym słowem, i nic dodać, nic ująć. Poprawiamy. Trochę spłuciłem, bo tutaj jest słabsza ziemia i są góry, więc po co go piłować. No i uprawiamy, drogie mordeczki, sobie wszystko elegancko. Nawigacja działa. Luksus. Mamy na polu około, nie wiem, piętnastu do dwudziestu bocianów, czyli naturalny e, <laughs> odmyszacz. Pięknie wyjadają e, szkodniki. O, zobaczcie, jak ładnie lecą. A, jak szybują. Ale piękna sprawa. W Danii są mewy, a w Polsce bociany. Ładnie. Siedźcie, siedźcie u mnie tu na polu, nie lećcie do sąsiada, u mnie myszy zjadajcie. Ogólnie mało jest tego. Też tutaj zasypujemy pługiem, jest inna zasada, bo wyorywujemy, ale niech sobie jedzą. Praktycznie każda para ma po dwie sztuki młodych. Piękna sprawa. Patrzcie, jaka góra. Widzicie to? I co, ktoś mówił, że za, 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 za duży traktor? osiem i pół na godzinę pod górę gliniastą. Ktoś mówił, że górki nie mamy, że chyba gór nie widziałem. No, także tutaj wam Magnum wam powie prawdę, jaki teren u nas jest. Są płaskie, są piachy. Tam na przykład mamy piach z lewej strony, a tutaj mamy taką glinę, że nie możemy się wdrapać trzysta czterdziestoma koniami. I tutaj wysiewamy odmianę Capello. Jest wilgoć w miarę ziemi, ładnie to wygląda. Lecieliśmy raz na szagę z Nikodemem, płyciej, a teraz na głęboko, na około dwadzieścia cztery centymetry do sześciu, tak dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć. I jest bezpośrednio siew, jedziemy koło siebie, żeby nie tracić tej wilgoci. Kółka się nie lepią, za siewnikiem się kurzy, no bo mamy dzisiaj bardzo gorąco, także warunki są, powiem wam, prima sort. O, zobaczcie, jakie ładne kle, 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 kleczki.
Ej, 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 ale rasówek nie zjadajcie mi! Rasówki zostawcie, ej! Myszy szukajcie! Holender jasna! Nornic szukać, a nie robaczki mi zjadacie, no, które potem dłutują ziemię. Szoko, robaczki, tutaj masz dłuto. No ale to potem są potrzebne te dżownice. Są potrzebne, bo teraz zabetonuje się, spadnie deszcz i potem te dżownice robią całą robotę, powietrze, jak i woda jest odprowadzana w głębsze warstwy ziemi. Także same plusy. Jak to się mówi, bez życia w ziemi nie ma plonu. Jest lipa. Ale goryl idzie, ja pierdzielę. Szatan. Optumem z tym agregatem na tą głębokość byśmy nie zrobili, może byśmy zrobili, ale na pewno byśmy nie przekroczyli prędkości osiem na godzinę, a pod górę pięć na godzinę. Na piętnaście centymetrów owszem. Ale jeżeli chcemy zrobić dobrze, przedłutować tą ziemię, o, zaraz bociek nam pocałuje młody. Młode głupie. No jak to młode? Głupie no. A, góra śmierci. Zobaczcie, jak case jest wysoko. GoPro wypłaszcza. Na nawigacji powinno być gdzieś odniesienie, wysokość, ale tutaj nie wiem jak wejść, nie pokazuje mi, więc się nie pochwalę wam. I na zakończenie odcineczka taki właśnie kilka przejazdów pod muzyczkę. Trzymajcie się, na razie, cześć. Tak przebiegają u nas prace, mamy dwudziestą pierwszą zero jeden. Ja mam tak widno, GoPro pewnie ściemnia, tego nie widać, ale oświetlenie w Magnumie, ja wam powiem, że jest petarda. Bajka. Także do usłyszenia, na razie, cześć, nara!
I can tell you one thing inside.
Ślepaki dwa! <laughs>